Siema, siema widzowie i dzisiaj znajdujemy się w strasznej lobby pizzerii. No nie lobby, tylko obby. Co my tu mamy? Porozglądajmy się po tej pizzerii. Dopiero co dołączyłem i nic nie wiem. A, to jest w tej serii w ogóle. Ty, dobra, jakieś peciki są. O, ale ja sobie mogę mieć takiego zwierzaka normalnie. Dobra, a więc popatrzmy. Jest tutaj. Co tu jest? Dobra, nie wiem. Dobra. Patrzymy. O nie, czaszka, chyba jakiegoś ludzia spalili. Co ludzie? Kawałki pizzy, dobra. A więc gdzie my teraz jesteśmy? Się teraz jakiś Gdzie? W zakładzie, o nie. Co to jest? Dlaczego tyle ludzi tutaj spada? O nie, on nie może mnie zdobyć i zjeść ten straszny pierdół, który... Co tutaj jest? Chyba jakiś potwór. Dobra, nie będę już... O nie, a to jest naprawdę to... O nie! O nie! Ej! Ej! Kto to jest? Już? Ale że tak już na samym początku? Uff. O, o. Ale... Kurwa! Ale widzieliście, jaki on był ten... Nie, naprawdę, ja nie wiem, co by się stało, ale fuj, ja wpadłem w jakiś glut. Ja to... Dobra. Ale udało nam się uciec i to jest dobrze. To jest jedyne dobre w tym. Że udało nam się uciec, a teraz nie będziemy uczestniczyć w tym. Nie. Kim ty jesteś? Co jest? Ej, dlaczego tam tak stoi w lustrze? Nie, jest to jakaś pajęczyna, nie. Co się stało? Dlaczego? Przecież nie dotykałem. Nie.
Nie, ale straszny no co do cholery? No co? Przecież nie dotykałem. Nie. No co tu chodzi? Dobra. Musimy to przejść. No. I tak dotykam, że przychodzi. Nie no, ale ile razy już mnie zjadł. Ja nie chcę w to grać. Jestem... No co się dzieje? Przecież nie dotykałem tego. Kurwa. Co to jest? Chodzi. Jakim? Ej no. Dobra, uff. Nareszcie przeszliśmy. Co to jest? A! Aha, nie mogłem. Ale tu nic nie było napisane, to jest nie fair. Ale kurczę, to jest pizzeria, nie jakieś gówno kanalizacyjne. Ja pierdolę, no co to jest? Dobra, nice, nice, nice. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie jestem za dobry w parkurach. I w obby na Robloxie. Co to jest? Górę, górę, górę. Co? Nie będę... W górę? No wiem, że w górę. A gdzie jeszcze miałbym pójść? Nie, no naprawdę. O nie, no i znowu mi to zaraz. Nie! Uff, uff, uff.
Dobra, ale już dwa razy próbował mnie złapać ten gościu. No kurwa, jak ja to za... To miała być spokojna pizzeria, nie jakieś głupie obby, gdzie chce mnie zjeść. Dlaczego nie mogę po prostu pójść przez drzwi z tej pizzerii? O nie, co to jest? Co to cholera? Co on tu tych ludzi tak ten... No i co jestem mam zrobić, a? Co? O! Aha. To już koniec? Uciekłem? Please, powiedzcie mi, że uciekłem i że nic już to na mnie będzie czekało. Dobra. Chyba to jest już koniec tego obby. Chyba już ucieknę od tego złego, tego, który mnie uwięził w tej pizzerii. I zaraz już wszystko się skończy i pójdę do domu. O nie! Co to jest? Co to jest? Nie. Co? No co jest? Nie no, mnie to już za... Nie. Jestem to tragiczny. No co jest? Jest. No. Kurwa, co to jest? Uff, no nareszcie. Ale co to jest? Czekajcie! O nie. Tam wsypywali ludzi. Nie podoba mi się takie coś. Komu mam pomóc? Nie pomogę ci. O! Nie. Tutaj ludzie wypadają. Nie! No, co to jest? Co to do cholery jest? Nienawidzę tego obby od teraz. Co to jest do cholery? Ale dobrze, przynajmniej to był checkpoint. Dobrze. Dobrze. Tak, już szefie.
O nie. Idę do klatki. Co to jest? O nie, jestem teraz... Ale w ogóle jakie to są podziemia? To miało być pizzeria, nie jakieś. Podziemie głupie jakieś. Przecież to jest... Nie. Nie, nie. Kurwa, no co? Co jest? Dobra. O nie. A! Czekajcie. Nie rozumiem. Uff. No ja cię, kurwa, jak ja to... Jak ja... Nie, nie, ja nie wytrzymam z tą grą, kurwa! Kurwa, co to jest? Nie, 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 kurwa, nie, nie! Aha! Jeszcze klawiatura, kurwa. Nie, ja nie... No nic od was nie chcę kupić, chcę to przejść do chuja. No ja... Nie! Nie, nie! Ja w to nie gram, ja w to naprawdę nie gram. Jak ja... Nie, ostatnia próba. Jak ja teraz tego nie przejdę, no to kończymy odcinek. Naprawdę. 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 Jak nie zostawicie teraz suba, to też kończymy odcinek. Zostawiłeś? No widzę. Aha. No to gdzie? Ale dlaczego ja mieszkam w lesie? Nie, nie! Gdzie ty mnie łapiesz? Jeszcze może do domu sobie dobiec. Nie, no to naprawdę jest... Nie, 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 nie. Ty jest szybszy ode mnie. Co to? Uff. To jest plac zabaw! Nie, ukończyliśmy to! Tak, huśtawki, ujał! Co? Zaraz mnie gocie, zagrajcie, dostawcie szybko suba.
Szybko zostawcie suba i łapeczkę. Ura, bo mnie to zaraz wypierdolę.